O panie swoją barkę, oh yeah, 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 yeah. Oh yeah, co tu się dzieje, swoje życie, swoje całe życie, co jest swoje nocy, oh yeah, co? I tutaj całe miasto, tutaj cała chymża, co tutaj całe miasto, oh yeah, co mam robić, co tu mam robić, nie wiem, tam sobie, jestem w lesie, a może jestem na cmentarzu, yeah, yeah, yeah. No i tak dalej, tak dalej, tak dalej. Co mam robić w całym tym burdelu? Ja nie wiem nic, bo w tym szaleństwie wszystko już się dowiedziałem, że już nie mam co robić albo nic. Oh yeah, co? Jestem tutaj spoko, yeah, yeah, tutaj sobie chymży, chymży, oh yeah. Siedzę sobie, oh yeah, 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 oh yeah, ta, o tam wideo wejdzie, tam już nie wejdzie, yeah. Tutaj sobie siedzę, no i co? Yeah, tutaj jestem, no, chymża, chymża. Od teraz aż po grób, aż po ten czarny grób i aż do szkoły i kolei. Niech będzie tutaj już, no i chuj, no i chuj, no i chuj, no i chuj. Te patostreamy, kurwa, jakie to piękne, jakie ten Rafonix, Rafatus, Zdanie, Magical Góral, Konon, jakie to piękne, co ja patrzę, te nawalanki wszyscy na wszystkich, wykurwiste, łysy majorom wali gruchę, czy gochę i inne takie pierdoły, jakie to jest przepiękne patostreamy. Oglądam patostreamy, ja chcę dymów, ja chcę dym. Idę łysy do rolego, aczkolwiek dziwnego. Wchodzi Gocha do pokoju, mówi to nie do rozwoju, łysy konon na kamerce, majora ciągle łapie za rękę, wszyscy na Rafatusa, a jak bijemy arenkę, o, o, patostreamy, o, o, patostreamy. Oglądam patostreamy, ja chcę dymów, ja chcę dym. Idę łysy do rolego, aczkolwiek dziwnego. Wchodzi Gocha do pokoju, mówi to nie do rozwoju, łysy konon na kamerce, majora ciągle łapie za rękę, wszyscy na Rafatusa, a jak bijemy arenkę, o, o, patostreamy, o, o, patostreamy. Oglądam patostreamy, ja chcę dymów, ja chcę dym. Idę łysy do rolego, aczkolwiek dziwnego. Wchodzi Gocha do pokoju, mówi to nie do Gdy ja to widzę, kurwa, w tym patu streamie, jak to wykurwiste. Major, major, zaraz chodź, pierdolnij tego Konona, kurwa, pierdolnij go, Arafatu, zbij Marlenkę, kurwa. Jeszcze Rafonik i Patokocz, dalej, wypierdalajcie się. Jakie piękne pato streamy, jakie piękne walanki, to jest już podchodzi pod poezję, pod piękność, pod wykurwistość. No dobra, jakie to jest piękne te pato streamy. Jakie piękne pato streamy, jakie piękne walanki, to jest już podchodzi pod poezję, pod piękność. Pato, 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 pato streamy. Pato, będzie dużo patologii. Będzie patola jak za Jorbola. Będzie patologia na raz, dwa, trzy. Będzie patologia na jabola. Wypierdala z mojego domu. Pato, pato, pato. Majorek, graj dalej w tą wesołeczkę, graj dalej, Majorek, w tą twoją ruletkę. Daj, graj dalej, ty strusiu jebany jeden, ty strusiu, Majorku suchodołku. A jestem wspaniały Konowicz z rodu Piłsudskich. Jestem Kononowicz, więc to się liczy lepiej niż ty. Majorek, graj dalej w tą wesołeczkę, graj dalej. Kurwi kuflu, ty knurze jebany, ty knurze, no, ty knurze, kurwa, jesteś kurwa knurem jebanym, jesteś knurem. Ja nie, że jak na Piłsudski jesteś grubym spaślakiem i by jesteś, twoja cała rodzina pozdychała, tak jak moja kurwa, więc nic nie zostało niż ja i ty i nasze kurwa siusiaki. No i tyle wam powiem. Kurwi kuflu, ty knurze jebany, ty knurze, no, ty knurze. Da mnie obrażać, świnio jedna i wyjdź stąd, kurwa, bo ty jesteś świnią jedną, jesteś paskudny, jesteś kurwa tych suche dołku, jesteś gejem nawet, bo jesteś takim paskudnym człowiekiem, kurwa, jesteś kurwa knurem, ty sam kurwa jesteś knurem, nie ja, świnio jebana. O, ja się chociaż myję, ty komunistyczny chuju jebany. Jesteś komunistyczny chuj, bo ja się chociaż myję, a ty się nie myjesz i śmierdzisz. A ty śmierdzisz bardzo, aż nic mi się chce i trzymasz się te zwłoki na strychu, nie wiem, czy tam są zombie czy co, ale ty już po prostu dosyć tych zwłoków na strychu, kurwa, ty knurze jebany.
Jeszcze 2 przez 9, yeah. Daniel Magical, Gocha jest łysy. Daniel Magical, Gocha Jaca Balolek. Daniel Magical, Gocha Jaca Biceps. Co tam robimy? Brakuje tego Huberta i dziecięcej mafii. Szefro gruby Chudas, no i tego Hubert, Kevin, Małgosia i do tego Jędrzej. Wypierdalaj z mojego domu. Bo coś mi łeb napierdala, czuję, jakby nie miał połowę mózgu. Kurwa, ja chcę by na browara z tych patostreamów 50 koła wydałem, co wszystko na whisky wydałem, kurwa. Aż mi łeb boli, bo nie czuję lewej połowy mózgu, czy tam prawej, no nie wiem, kurwa, ale naprawdę mi napierdala tak bardzo ten rozum, że aż mi się, kurwa, żyć nie chce, kurwa. Ale wykurwi. Synasek, rób synasek te patostreamy, potrzebuję kasy na browara. Rób te patostreamy dalej, dalej. Patostreamy, rób te, kurwa. Rób te patostreamy, Danielek. I do tego jeszcze Jaca, weź jeszcze Jacę. Albo jeszcze pojedźcie sobie do Konona, albo Rafatusa lub Rafoniksa, bo oni zarabiają tyle co ty, albo do Górala, kurwa. Oni wszyscy są patostreamerami takimi gównianymi, ale nie takimi gównianymi jak my. Marlenka, seks z pedałami i z lesbijkami, kurwa, to jest wykurwiste, że tu wszyscy ruchanie, Rafonix i Marlenka, Rao i Rafatus, nie żaden Rafonix, tylko Rafatus i Marlenka, ruchanie się w dupę, w dupę, w dupę, w dupę, w dupę, w japę, w dupę, w japę, w dupę, w japę, chuj, chuj. Marlenka, seks z pedałami i z To jest Marlenka, ruchanie czy co, kurwa, bo będzie, kurwa, będę musiał coś sobie porobić, kurwa, mi się tak nudzi, kurwa, że muszę coś zrobić z tobą, bo żeby dostać kasę z patostreama, żeby po prostu być patostreamerem lepszym, kurwa. No i muszę coś zrobić z tobą, ty kurwo. O, ty gówniarzu, teraz zobaczymy, <clears throat> co się kurwa dzieje. Zobaczymy, kurwa, co się dzieje z tobą. Bo właśnie muszę mi coś zrobić z tobą, bo to jest gówniany pomysł, kurwa. Teraz przepierdolę tym ołówkiem, kurwa, to ci ucho wyjdzie. Oko ci uchem wyjdzie, albo i odwrotnie się źle trafię, kurwa. Raz, dwa, trzy. Zobaczymy, co jest dzisiaj z nami nie tak właśnie zobaczymy, kurwa. Kurwa, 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 raz, dwa, trzy. Łysy pali Leolka, a biceps je batonika razem z grubym, któremu walczyli o żarcie. Ale tak dalej Hubert sobie jest, nie wiem, takim chujem. Zobacz.
Sorry za spóźnioną randkę, ale to dopiero popołudnie. Jak tam żyjesz, skarbeńku, Martynko? Bo z jakąś Jakubińską nie ma takich randek jak z tobą, kurwa. Jesteś naprawdę przepięknym kapą. Jesteś naprawdę przepięknym, żółwiowym człowiekiem. Naprawdę kocham cię. Bardzo. Bardziej niż Jakobyńską, ale i tak z tobą wolę robić trójkącik. Sorry za... Faktycznie, bardzo przepięknie jest robić trójkąciki z ludźmi i z jednym człowiekiem, z jednym F-em. Tylko że to jest płci damskiej, a człowiek to męski. Kurwa, by nie wykurwili się, tylko później jeszcze niech fabuła się bardziej rozrośnie, bo to co dopiero koniec odcinka, to wiadomo. A więc zobaczmy, co będzie później. O, skarbeńku kochany.